Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taka postać, która nam się z Duchem Świętym pewnie nie kojarzy. Być może nawet wielu z Was gdzieś ta osoba się w ogóle w pamięć nie zapadła. A ciekawa bardzo postać, postać właśnie ciągle ze Starego Testamentu, postać, która dużo z Duchem Świętym miała wspólnego i mam nadzieję, że też będzie zachętą dla nas, byśmy w nowy sposób spojrzeli na samych siebie. Być może wydaje Ci się, że właśnie Duch Święty jest daleki od Ciebie, że nie jesteś tak jakimś uduchowionym artystą albo kimś takim. Może sobie myślisz, że przez to nie jesteś osobą, którą Duch Święty szczególnie prowadzi. A uwaga, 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 przeczytajmy teraz z Księgi Wyjścia o Besalelu. Kim był Besalel? Czytam w 31 rozdziale od pierwszego wersetu. Patrz, powołałem imiennie Besalela, syna Uriego, syna Hura z plemienia Judy. Uwaga. I napełniłem go Duchem Bożym, mądrością, rozumem, poznaniem, wszechstronną zręcznością w rzemiośle, pomysłowością w wyrobach ze złota, srebra i miedzi, w szlifowaniu drogich kamieni do oprawy, w snycerstwie i we wszelkiej artystycznej robocie. Ciekawe, myślę sobie, że my dzisiaj rzadko rzemieślnictwa, nawet tak powiedzmy sobie rzemieślnictwa wyjątkowego, jak jubilerstwo, no bo to ewidentnie tutaj się z jubilerstwem pojawia, łączy, ale nie tylko, bo złoto, srebro, miedź, no to też jest jakaś tam, może okej, to jest ciągle jakiegoś rodzaju właśnie tworzenie ozdób. Niemniej snycerstwo i no właśnie. I kiedy patrzymy, co on dalej robił, on tworzył przybory do stołu, świecznik ze złota, ołtarz całopalenia, szafty haftowane, święte szaty dla Arona, szaty dla jego synów do służby kapłańskiej, oleje namaszczania, wonne kadzidło dla przybytku. Zwróćcie uwagę, jak dużo ważnych rzeczy się tam pojawia. I chciałbym na to dzisiaj zwrócić uwagę, że właśnie my żyjemy w takim troszeczkę dualizmie greckim. To w Grecji tak było, o ile dobrze pamiętam, to Platon jest odpowiedzialny za to, by stwierdzić, że idee, czy połączenie się ze światem idei to jest to, co zaszczytne, co chwalebne i to jest poezja. Mam wrażenie, że również muzykę do tego przyporządkował. Natomiast takie pośrednie, brudnie, brzydkie to jest to rzemieślnictwo, które łączy się z ziemią, z tym światem właśnie odzwierciedlonym, z tym światem już nie szczytnych idei, ale tych zwykłych, codziennych, konkretnych przypadków, które te idee odzwierciedlają. Ja myślę sobie, że to jest niebiblijne, bardzo, bardzo niebiblijne. To jest coś, co oczywiście Luter przywrócił przez swoje pojęcie beruf, czyli powołania, kiedy mówił o tym, że Że właśnie niezależnie od tego, czy jesteś rzemieślnikiem, czy jesteś biznesmenem, czy jesteś rolnikiem, czy jesteś naukowcem, czy jesteś artystą. No właśnie, zwróćcie uwagę, samo pojęcie artysta, tak? To takie trochę już, jakby ono już trochę pokazuje, że no, służymy czemuś wyższemu. Sztuki piękne. Natomiast zwróćmy uwagę, że właśnie w perspektywie Bożej to wszystko, co robisz dla Boga, czy to jest bycie hydraulikiem, czy to jest bycie gazownikiem, czy to jest bycie programistą, czy to jest bycie jakimś właśnie cieślą, czy to jest bycie treserem zwierząt, czy to jest bycie kimkolwiek, słuchajcie, jeśli to jest jakaś twórczość, jeśli to jest coś, czym się może nasze serce wyrazić, jeśli to jest coś, co w jakiś sposób łączy się z sposobem na uwielbienie Boga przez to, co robimy, że rzeczywiście da się do tego przyłożyć, da się to zrobić solidnie, da się to zrobić wyjątkowo, w taki sposób szczególny, taki, w którym właśnie my się możemy w jakiś sposób wyrazić i możemy faktycznie pokazać, że jest jakieś mistrzostwo w tym czymś. To też może być coś, co robimy. Ktoś może być dobrym kelnerem, ktoś może być dobrze zegarki naprawiać, ktoś może nawet, bym powiedział, być dobrym ogrodnikiem, jak najbardziej, czy dobrym kimkolwiek zapowiadającym pogodę. Popatrzcie, jak dużo, jakby jeśli w tym się wyraża jakieś mistrzostwo, jeśli możesz być mistrzem, jeśli możesz się rozwijać, jeśli to jest coś, co faktycznie sprawia, że możesz być coraz lepszy, że potrzebujesz tego Ducha Bożego, żeby się właśnie coraz głębiej zagłębiać w arkana tej sztuki, czy tego rzemiosła, tego fachu, no to jest to czymś wyjątkowym i szczególnym, jest to również czymś, czym się Duch Boży objawia. No bo Ducha Bożego się właśnie tam u tego Asalela, nie Asalela, tylko Besalela rozpoczęło. Od Ducha Świętego się rozpoczęło. To Duch Święty nas prowadzi do takich rzeczy również. Oczywiście możemy dyskutować, to porządek zbawienia, czy porządek stworzenia. Tu się trochę te dwa porządki nakładają, bo jest to wystrój świątyni. On jest szczególnie obdarzony, ale właśnie szczególnie to szczególne obdarzenie się wyraża w mistrzostwie. A więc bądźmy mistrzami w tym, co robimy. I to również uwielbia Boga, w tym również Duch Święty jest obecny. I tego się trzymajmy. Panie, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, Twoją opiekę, za to właśnie, że te Twoje talenty, które nam dałeś, też pochodzą od Ciebie. Dziękujemy Ci, Panie, za to i daj nam naprawdę udoskonalać się w tym wszystkim, w czym potrafimy, co jest dobre, co jest chwalebne, co Tobie się podoba. Właśnie w tych zwykłych, prostych rzeczach, w rzemieślnictwie, w tym wszystkim, co Ciebie może uwielbiać, Panie, w W naszym powołaniu po prostu. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.